Witam, witam. Kolejny spacerek w lesie dębowym. Same dęby prawie, trochę brzozy. Idziemy szukać kretowisk. Niedługo pora siania. Mieszamy kretowiska z kompostem. Będziemy siać. Spacerujemy. Ładna pogoda. Może jakieś grzyby będą, boczniaki. Są kretowiska, ale na łące. Ale daleko do domu jeszcze, nie będę tego dźwigał. Szkoda. Dobre na rozsadę będzie. Byłoby. Może bliżej domu gdzieś będzie. I mamy to kretowiska. Fajna ziemia. Zabieramy. Będziemy siać. Pomieszamy z kompostem. Po co wydawać pieniądze na ziemię? Można fajną ziemię sobie wziąć z lasu. Czy tam z jakiejś łąki już. Dobra. Patrzcie, ile tam kretowisk. Ile materiału. To będzie to fajna ziemia do siania, później na rozsady jakieś. Mamy kretowisko, czarna ziemia fajna. Zabieramy.
Będziemy siać w tej ziemi. Nie wiem, czy mówiłem, wymieszamy to z kompostem. Fajny materiał. Za darmo. Dobra. Mieszamy ziemię z kretowiska. O, tak to wygląda. Z kompostem. Taki kompościk z perlitem. Materiał na sianie, na rozsady. Fajnie by było to przesiać. Nie, fajnie. Fajny materiał. Pulchnę jak nie powiem co. Wrzucimy do multiplatu. Będziemy rozsiewać dzisiaj chyba. Co będziemy dzisiaj rozsiewać?
Pomidory.
Pomidory. Dobra. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam.